Pierwszy przejazd kolorowych cyklistów. Mam nadzieję, że to jest akcja, która wpisze się na stałe w wydarzenia krakowskie, w takie wakacyjne wydarzenia krakowskie i mam nadzieję, że dzięki temu podpromujemy trochę jeżdżenie na rowerze nie tylko w formie takiej intensywnej, ale także w formie wycieczek rodzinnych i takiego rekreacyjnego spędzania czasu.
Wyruszamy właśnie w kolorową trasę. Starałam się w formie krakowskiej ubrać siebie i dzieci, <laughs> dziewczynki. Najważniejszy to jest numer startowy i dodatkowo balony, no i po prostu dobry humor. <laughs> A to jest też jako kolorowy akcent. Córka tutaj próbowała na dziedzińcu muzeum i udało się przejechać, więc liczymy, że wszystkie balony dojadą do końca.
Ma być kolorowo, żeby było wesoło, mamy wakacje, mamy czas wolny. Myślę, że należy trochę odczarować rower z tego takiego myślenia, że to jest taki ciężki sprzęt i trzeba się tam jakoś mocować z tym jeżdżeniem. My chcemy pokazać, że może być wesoło, spacerowo i że warto całymi rodzinami właśnie i z przyjaciółmi też spędzać w ten sposób czas.
Dla nas to jest okazja, żeby pokazać się, że można z dzieckiem, małym dzieckiem, on ma w tej chwili dwa lata, jeździć rowerem i że to nie jest żaden problem. Miał niecałe trzy miesiące, jak po raz pierwszy jechał rowerem i od tej pory codziennie do żłobka, do lekarza, do przychodni, na wycieczkę, na wakacje, po mieście, wszędzie, zawsze. Cargo i zestaw rower plus przyczepka, jeżeli jest taka potrzeba. I na kolorowo tak, dlatego że taki był temat przejazdu, więc postanowiliśmy się ubrać kolorowo. Chłopcy mają czerwone spodnie, a ja starałam się jakoś dopasować.